Ej.
Mnie to jest ta trójka. O Boże, ja jedynki, tej moja docy trójka.
Ej, zobaczcie, krótce, ale będzie wyzwanie.
Błażej, Błażej, bierz notes i zapisuj uważnie.
Ej, co to?
<laughs>
<laughs> Co jest?
<laughs>
Kurwa, kartka, papier.
Ej, ale to jest dobre?
O tak. Ej, zobaczcie te patyki.
O nie! O nie!
O nie.
Będzie wesoło.
Chłopie, coś ty zrobił.
Będzie wesoło tej z tymi, kurde, z tym miksem sprzętu.
Przepraszam was bardzo, wrzuciłem co miałem.
Jedynki te żółte jeszcze latarki, ja pierdolę.
Najlepsze to jest to, że mamy, no i to, że mamy jedynki w ogóle te patyki, kurde, te. Są patyki.
Koraski włączone.
Ej, jak duży jest okrąg? Zaraz zobaczę, jaki będzie duży. Ja pierdzielę, gówno. Ej, masz termometr? Ja mam, dobra, okej. A korasy gdzie są?
Już włączyłem.
Wiecie?
Pod schodami tam były.
Okej, dobra, super. No to nic, patrzymy temperaturkę. Ej, 5,8, o, panie. 7,9. Ogólnie chłodno w tym tak.
Dotknął drzwi, czy mi się zdawało, że drzwi dotknął gdzieś.
Ej, co jest, co jest, co jest? Tu 5,8 było.
Gdzie tam?
Po mnie, na wejściu. Nie, 8, dobra.
Gdzieś we wejściu, ale słyszałem takie dotknięcie drzwi jakieś, ale takie kliknięcie.
Ej, dwójka.
Gdzie? Do góra?
Dwójka, dwójka.
Góra?
U mnie, u mnie, u mnie.
Ale gdzie? Góra, dół?
Na lewo, tutaj w kuchni.
To ty, nie jesteś tu.
Jak na lewo, kurwa.
Tak?
Gdzieś tutaj, tu.
Aha, tam dalej w lewo, tak?
Ale to może być tu.
Orby, orby są, tu są orby u mnie.
Orby, dobra.
Tu w korytarzu.
Od razu zaznaczcie sobie, że są orby.
Okej, zaznaczamy orby, dowody, orby, okej.
No to wiemy, gdzie jest. To idziemy po sprzęt.
No, ej, ale duża te... Tu jest ten.
Tu jest wyjście ogólnie. Można tędy wychodzić sobie.
Tak?
2 stopnie.
No tak.
Płuca położę.
Kurwa, się na czerwono paliło, ja pierdolę, pato.
Co się paliło na czerwono? Co to jest za skwierczenie?
Tam piecyk, piecyk.
Co to za skwierczenie?
To, tu.
Ja pierdolę.
Jak ten piecyk, co bucha.
<laughs>
<laughs> O, rety.
<laughs> Jedziemy. Ale jestem zesrany już tutaj, kurwa.
A tak się składa.
Która godzina? O kurde, panowie.
Gdzie śnieżny koczkodon.
Rozsypek pachnie to samo.
<laughs>
<laughs>
Tragedia. Dobra, temperaturę trzeba mieć, ten termometr, bo nie wiadomo czy mroźny, nie? Ej, co to jest za Geiger?
Wziąłem docy, książkę i spirit boxa.
Marcin, zobacz, co to za Geiger jest. <laughs> O, co to jest?
O kurwa.
A to są kamerki?
Mikrofon paraboliczny jest taki tutaj zrąbany.
Ej, bierzemy tak. Ma ktoś brał ultrafiolet? Ja wziąłem teraz.
Tutaj nic nie mówię, ale korki właśnie
Ja mam, ja mam.
Dobra, to walą.
wyłączę chyba.
A pierdziele.
Wyłączył koreczki?
Are you here? Are you close?
Biorę sól, pany.
Are you friendly? Where are you? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Say something.
Nie, patro. Patro. Show yourself, now. <laughs>
Ej, weźcie UV-kę, bo dotknął drzwi właśnie.
O jest, nie kombinuj. No Marcin miałeś, bo jeszcze się pytałem.
A, mam.
Ej, gdzie ten sól?
O, tu się można kitrać.
Mogę ten? Gdzie jest? Gdzie jest? Tu na pewno jest?
Które drzwi dotknął? Ty tutaj, we wejściu?
Wiesz co, nie wiem, który chyba tam bardziej od kuchni.
Ej, stópka jest, stópka jest. No, ten.
Ej, dobra, ja idę włączyć korki, bo tu nic nie widać.
Ej, stópka jest, pane.
Kurde, ale ciemnica ty.
Nic tu kurwa nie widać.
Ej, 1, 1, 2.
Pisze? Pisze.
Pisze, pisze, pisze. Pismo ducha jest.
Ma ktoś aparat? Niech fota.
Co jest? Mara, Revenant, Taja. Orby, pismo ducha mamy, pany. Ja od razu zaznaczam.
Kurczę, gdzie jest ty?
2, 1.
Do you hear me?
2, 1 stopnia.
Tu.
How old are you?
2, 1.
Zapalcie te światło. Nic nie widać.
1, 2. Ej, co tu jest? Tu jest 1, 2. Kiblu? Nie, dobra, dobra, dobra.
Poszedł do kibla?
Nie wiem właśnie, poczekaj.
Oj!
Nie, nie.
Aparat jest?
Cio, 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 cio.
Aparat.
Powiedział coś, czym się zdawał. Do you hear me?
Nie wiem.
Hello? Hi? How are you?
Patrzcie, termometr.
Are you adult? Are you young? I Hantu, kurwa. Nie, Hantu nie.
Drewnem Taje Mara, nie?
Taje, no. Taje Mara? Mara pasowało, nie? Bo i korki od razu. Taje już by huntował, co?
No, 70% jak będziemy mieć, nie? Może zacząć już.
1, 6. Nie ma tam.
Give us a sign.
Może kruca przeniesiemy jeszcze jednego, co?
O, teraz tak.
Are you here?
O!
Ej, gadał, gadał, gadał. Spirit Box gadał.
No i dobra.
Mara, Mara jest. Okej, let's go. Mara jest.
Może się odezwała, ty do wszystkich, ty.
A skąd wiesz?
Tak, tak.
Są mroźne czy coś? Nie wiem.
Jest Spirit Box, jest Orby i Pismo Ducha i masz Marę.
No.
Jest pismo ducha? O, jest Mara.
Tak, odezwała się właśnie.
Na pewno pisał wtedy, co gadaliśmy, że pisał, podniósł książkę i...
Tak, tak, faktycznie. No ja też. No.
Pięknie.
Co to było?
Co to mi tu pikło? A ta latarka, ej, a to jest takie popierdolone, nie?
No, kamerki odpalacie, nie? Kamerki odpalacie.
Ten piecyk, zobacz, zobaczcie ten.
Farelka.
Czujnik ruchu i świeczki, panowie.
A tak się składa, że śnieżny koczkodon.
Dobra. A mroźne? Nie, nie mogą być.
Wchodzi na halę.
No.
Wodzony zapachem rozporka.
No.
<laughs>
<laughs> Świeczka.
Dobra, to co mówiłeś? Co tam trzeba zrobić? A, zdmuchnąć świeczkę, wykrył obecność ducha, co pozwoli czujnika ruchu. Też to możemy zrobić. Czujnik ruchu, odpalić tam? O. Mamy ten? Te czujniki ruchu?
Odpalamy tam czujnik ruchu, odpalamy tam świeczkę.
Są te chyba, nie? To jest to? Ten czujnik ruchu? To.
To, tak, no.
Tak, tak, okej.
Tak, to jest świeczka.
Nie, mówię czujnik ruchu.
Świeczki to w ogóle.
No, kurwa, patyki.
Jebał go, jebał i jebał.
Pe, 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 pe,
A gdy słoik pękł. <laughs> Jezu, dobra, nieważne.
Kurwa, nie mogę wejść.
<laughs>
Dobra, ja bym tu odpalił czujnik ruchu. Co mówicie? I Marcin tam, po drugiej stronie, może tu, co? Tutaj gdzieś.
Czemu nie?
Kto ma ten drugi czujnik ruchu?
Co tu w ogóle jeszcze chodzi, ty? Jeszcze jeden Spirit Box? Gdzie on jest? A tu.
No, mój taki malutki był jeszcze.
W książce buty.
Pogadajmy z nim, pogadajmy z nim. Co wy, co ty?
Perełka jest.
Czemu wyłączyłeś? Kurwa.
A jest zaznaczyło dowód, czy nie? Ten.
Are you here?
To ja były orby, nie?
How old are you?
A może być mimik tej.
Are you angry?
Taki mimik. A na swój zrobić?
No.
Może.
Are you adult? Are you here?
Czemu zamykasz drzwi, Kamil?
Are you old? Are you angry?
No to jakoś.
How old are you? Do you hear me?
No Spirit Box i tak jest, nie? To szukasz inny.
No wiem, że już jest.
<clears throat>
Panowie. Co my robimy? Co my robimy?
Ej, nie, no ja bym odpuścił.
Czekamy, aż zdmuchnie świeczki.
Nie lubię tej...
Aha.
Nie lubię, kurwa, tak czekać.
Ej, może być ten, może faktycznie ten. Nie jest Mara.
O, proszę, zdmuchnął.
Mara zmucha świeczki? Kamil? Czy Mara ten...
Każdy duch może.
Aha, okej. Co to było?
Ła, ty kurwa!
Zdmuchnął, zdmuchnął.
<laughs>
O Jezus, ten obraz.
Kurka, ej, event, event.
Co jest? Ja pierdolę, bo mnie pole.
Kim?
Ej, hunt!
O!
Ej, hunt!
A!
Hunt!
Here we go again.
Hunt! Drzwi zamknięte są. Co jest? Ale miałem szczęście, że wyszedłem.
Kamilek?
Panowie, co jest?
Kamilek?
No chowaj się tu.
Gdzie wy jesteście? Ja jestem za drzwiami.
Mam smudge sticksa. Otwieraj te drzwi, jak będziesz mógł.
No, nie, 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 zamknięte jest. Cały czas zamknięte.
Kamilek, mam smudge sticksa.
Wiesz, że schowaj się, bo nas znajdzie tutaj.
Kto schowa? Kto ma się schować?
No bo Maciej stał tutaj, jak ta dupa przed szafą.
Aha, okej.
Bo ja czekałem, żeby wyszedł.
Nie, ej, dobra, po Huncie, otwarte drzwi są.
Ej, nie przyszedł tu nawet?
<laughs> Frajer.
Nie.
No, loser.
<laughs> Marcin. Ale miałem szczęście, Boże, człowieku.
<laughs> Uważaj, ty już szczęście.
Muszalał. Mara jest? Jest. Ale będzie mimik, to oszaleje jak wtedy, kurwa, nie?
Raczej Mara, faktycznie. Tak, światła, event z tymi, nie?
Będzie mimik, to oszaleje. Mara, no.
Z żarówką, takie kurwa.
O, statyw odblokowałem następny. Uhu.